Witam Was w moim domu, witam Was w moim biurze, witam Was również w moim mikroprzedsiębiorstwie. Mieszkam na terenie małej miejscowości, właściwie wioski, w miejscowości Starochęciny, u podnóża pięknej góry zamkowej na terenie gminy Chęciny. Chciałam Wam opowiedzieć moją historię, historię powstania mojej małej firmy. Zaczęło się to rok 2007. Nie było to moim marzeniem. Myślę, że to opatrzność Boża nad wszystkim czuwała, choć na ten czas, kiedy zaczęła powstawać ta firma, byłam daleko od Kościoła. Jednak Bóg postanowił, że postawi ludzi, na takich ludzi, którzy będą mogli mnie przybliżyć do Niego, postawi ich na tyle mocno w moim życiu, że zacznie działać Jego duch. I powiem szczerze, dziś opowiadam to często jako anegdotę. Chciałabym z Wami się również podzielić tą historią, ponieważ w sierpniu 2007 roku byłam pacjentem oddziału rehabilitacyjnego. I tam na tym oddziale spotkałam moją sympatyczną koleżankę, mojego przyjaciela, która zastanawiałam się, co ta kobieta ode mnie chce. Czemu ona tak ciągle siada przy mnie? Gdzie bym się nie odwróciła na tym oddziale, ona ciągle jest. Nie sądziłam, jak wielkie zmiany w moim życiu zajdą, spotykając tą osobę. Na ten oddział przychodziło się rano, zostawiało się swoje ubrania w szafce, zakładało się trampki, dres, adidasy i biegło się na ćwiczenia, na rehabilitację. Ale ja prawie każdego dnia prosiłam o przepustkę, żeby wyjść z tego szpitala, po to, żeby biec na rozmowę kwalifikacyjną i później do godzin południowych z powrotem tam wracałam. Ta koleżanka moja tak przyglądała się mnie i pyta się tak, a co ty tak biegasz codziennie? Ja mówię, no taka sytuacja, że muszę zmienić pracę, czy jestem w trakcie poszukiwania pracy. I ona tak siadając koło mnie mówi, wiesz, u nas są takie możliwości dla nowych, dla młodych, fajne programy, umówię cię z moją panią dyrektor. Ale ja mówię, że no nie, dzisiaj to nie, no bo w dresie no to nie pójdę. Umów mnie na inny dzień. Faktycznie poszłam do biura MetLife, bo zajmuję się, od 14 lat już zajmuję się sprzedażą ubezpieczeń.
Nie sądziłam, że cokolwiek z tej mojej pracy będzie, natomiast jej determinacja w tym, żebym ja mogła podjąć pracę, podjąć zatrudnienie, była ogromna. Myślę, że to był też temat omodlony. Bardzo pomogła mi w pierwszych miesiącach pracy. Była kimś, kto mocno pokazywał mi tą pracę, jak ją wykonać, jak ją wykonać uczciwie, jak ją wykonać dobrze. Ale co jeszcze? Ona w swojej relacji ze mną zaczęła opowiadać o Bogu. I to był czas, kiedy ona taką maleńką kropelką, właściwie to jej ręce, taką maleńką kropelką, za sprawą Pana Boga, zakrapiała mnie taką miłością do Niego. A teraz opowiem Wam, jak wydarzyło się to, że w moim życiu pojawił się talent. I w dalszym ciągu przejawia się tu ta moja przyjaźń, ta moja Bogusia, bo tak mogę powiedzieć, która 6 lat temu wychodziła za mąż. Byłam jej świadkiem na ślubie, a ślub brali w kościele akademickim w Kielcach na Wesołej 54. Tam, gdzie dzisiaj odbywają się cykliczne spotkania talentu. Pamiętam, to był wrzesień i nasz duszpasterz, z racji tego, że byliśmy tam jakieś doprecyzować kwestię tego ślubu. Spotkaliśmy się już po wyjściu z kościoła z nimi, tak rozmawiamy w trójkę, ja, Bogusia i jej mąż. I ksiądz Rafał mówi do nas: Panie Grzegorzu, zapraszam serdecznie, tutaj od tego miesiąca startuje u nas duszpasterstwo przedsiębiorców i pracodawców Talent. Pan jest kierownikiem w swojej firmie. Tak, z takimi ludźmi chcemy to duszpasterstwo prowadzić. Oczywiście ja, bardzo obruszona tematem, że no to jak to ksiądz Rafał zaprasza do duszpasterstwa przedsiębiorców kierownika, a ja i Bogusia mamy firmy i nas nie. I mówię, że no ale księże Rafale, to przecież nie temat do pana Grzegorza, tylko do nas, to my z Bogusią jesteśmy przedsiębiorcami. Ja mówię, Bogusiu, idziemy. Ona mówi, no ale naprawdę, my tam pójdziemy, przecież my mamy firmę, działamy w tych firmach.
W pojedynkę. Idziemy, bo to coś dla nas. I myślę, że troszkę tak przewrotnie, no to jak to, że mnie nie zaproszono do talentu, tylko pana Grzegorza? I tym sposobem jestem w talencie. Zastanawiałam się w tym moim ogromie pracy, gdzie ja znajdę czas. Raz w miesiącu, gdzie ja znajdę czas? Ja byłam tak zajęta, pochłonięta tylko i wyłącznie pracą i zarabianiem pieniędzy, ale to takie troszkę przewrotne, że tak, ja tam pójdę, bo dzisiaj Bóg zmienia moje życie. Postawił na mojej drodze tyle cudownych osób i zastanawiam się dlaczego. Dlaczego? Bo jest sprawiedliwy. Firma, którą prowadzę, nie była moim marzeniem. To czysty przypadek, to działanie Pana Boga. Natomiast ta firma pozwoliła mi uczciwie ją poprowadzić, co dało mi możliwość wybudowania domu. Mogłam zarobić pieniądze na to, żeby poza miejscem zamieszkania wykształcić córkę. Pozwala mi żyć na dobrym poziomie. Pozwala mi się również dzielić, bo mogę to dzisiaj zrobić i chcę to dzisiaj zrobić. I co bardzo ważne, półtorej roku temu wiele lat temu zostałam obdarzona talentami, natomiast nigdy nie sądziłam, że to jest coś, co dostaję. Myślałam, że to wszystko jest moje. Dziś już wiem, że nie. Natomiast tak jestem prowadzona w tej mojej działalności, w moim życiu, że okres, ciężki okres pandemiczny, mogłam przetrwać przez to, że mogę rozwijać swoje talenty. To dało mi spokojny oddech, spokojny sen, że poradzę sobie, że utrzymam dom, że nie będzie mi ciężko. To wszystko za sprawą sprawiedliwości, Bożej sprawiedliwości. Pycha, brak pokory, chaos, pretensje to nie są cechy sprawiedliwego. I zastanawiam się, co wydarzyło się w moim życiu. Wiem, co się wydarzyło, zaraz wam powiem, że myślę o sprawiedliwości.
Mimo że przez wiele lat byłam daleko od Kościoła, jedna osoba jeszcze wtedy żyjąca, dziś święty, Jan Paweł II, był bardzo blisko w moim sercu. Nigdy nie spotkałam go osobiście, chociaż żyłam w jego czasach. Wszystko to, o czym mówił, kiedy go słyszałam na pielgrzymkach, czy słuchałam jego homilii, kazań, mocno to zapadało w moim sercu z takim wzruszeniem. Nie wiedziałam, o co chodzi. Czemu tak docierają te jego słowa? Dlaczego tak poruszają moje serce? Ono jest takie zmiękczone, bardzo wrażliwe. Natomiast zawsze powtarzał, że modli się za nas wszystkich. I ja zawsze, mimo że żył, prosiłam go o tą modlitwę. Dziś jest moim świętym, przyjęłam go jako mojego opiekuna i o wszystko zwracam się do niego. Jan Paweł II, tak jak widzieliście, jest ze mną w moim biurze, jest również w moim salonie, błogosławieństwo Jego, ale jest jeszcze coś wyjątkowego za moimi plecami. To jest taki metalowy order, nie order, to jest odlew, który w 78 roku zrobił mój tato, pracując w fabryce łożysk tocznych w Kielcach. Jan Paweł II to jest ktoś, kto przeprowadza mnie w mojej modlitwie, pomaga mi, przeprowadza mnie przez życie, przeprowadza mnie do tego, żeby być sprawiedliwym. Być sprawiedliwym to być delikatnym. Nie byłam taką osobą, uczę się tego. Bardzo dużo się uczę. Być sprawiedliwym to podobać się Bogu. Zastanawiam się, co Jemu podobało się we mnie. Wielokrotnie wypływałam z portu, jak był sztorm, było wzburzenie. Bardzo musiał mnie kochać i kocha, że jestem dziś tu jako sprawiedliwego, widzę tylko Jego. To moje życie jest taką małą dróżką, która idzie, podąża za nim. Daleka droga przede mną.
Zastanawiam się, bo też pomyślałam o tym, że sprawiedliwy to radosny. Myślę, że to najbardziej podobało mu się we mnie, że jestem radosna, że jestem zawsze uśmiechnięta. Myślę, że może przez ten mój uśmiech pozwolił mi na zmianę swojego życia. Nigdy też nie myślałam w ten sposób, ale dostałam też od kogoś, od jednego z moich przyjaciół, modlitwę do Ducha Świętego. I zawsze w godzinę Ducha Świętego między 9 a 10 proszę o dobroć, która płynie od Niego, która płynie od Boga. Właśnie po to, żeby również być sprawiedliwym. I powiem tak, w mojej firmie ważny telefon, ważna rozmowa, ważne spotkanie zawsze przywołuje Ducha Świętego. On daje mi spokój. Jeśli On da mi spokój, brak pretensji, brak szamotania się, brak spokoju, da mi również sprawiedliwość. Ale najbardziej sprawiedliwy jest Bóg. Wszystko mam od Niego, wszystko Jemu zawdzięczam. I myślę, że tylko tą moją radość życia zauważył i nie chciał jej po prostu zniszczyć. Wielokrotnie dawał mi szansę. Dziś mogę do Was mówić. Dziś jestem z Wami. Dziś jestem dla Niego i dla Was. Jeszcze jedno. Jak będziecie oglądać to nagranie, ja już będę babcią. Nie mogę się doczekać. W poniedziałek prawdopodobnie urodzi się moja wnusia, Antosia. Nie mogę się doczekać. Kocham Boga i kocham życie. Kocham ludzi.